Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Romicki, jestem instruktorem paralotniowym. Dzisiaj chciałbym podzielić się swoimi wrażeniami na temat książki Motoparalotnie autorstwa Deana Eldridge'a i przyjaciół. To, co się rzuca w oczy, to ładne wydanie książki. Mamy kolorową okładkę, dość sztywną. Od razu po otwarciu widzimy zdjęcie paralotni z opisem, co gdzie się znajduje, zdjęcie napędu. Książkę przetłumaczył Jędrzej Jaksa-Rożen, instruktor paralotniowy z dużym doświadczeniem i z dużym doświadczeniem również w pisaniu, i Karolina Kocięcka, która również wspaniała pilotka, która również ma duże doświadczenie w pisaniu, więc należy domniemywać, że jest szansa, że książka będzie wartościowa. Autorem książki jest Dean Eldridge, nieżyjący od 7 lat angielski pilot, zawodnik, z którym miałem przyjemność spotkać się w 2012 roku na motoparalotniowych Mistrzostwach Świata. Książkę zaczyna spis treści, który pokazuje, jak wiele rozdziałów jest. Zobaczcie. Całkiem sporo. 242 strony. Współautorem książki są tak znane osoby jak Michael Campbell-Jones, właściciel Paramanii, Pascal Campbell-Jones, czyli założyciel i szef Parabaticsu, Michael Carnett, mistrz świata, później mamy tutaj Thomas Keller, mistrz Niemiec, w ogóle pracownik Dulfu, Alex Ledger, szef takiego międzynarodowego stowarzyszenia paralotniowego, które promuje wspólny system szkolenia dla wszystkich krajów. Mamy też Daniego Martineza, mistrza Europy. Mamy polski aspekt w polskiej edycji Wojciech Pierzyński, a w międzynarodowym również Emilia Plak, mistrzyni świata. Książkę zaczynamy od nauki latania i najważniejszy tekst. Absolutnie nic nie zastąpi porządnego kursu. To bardzo ważne. Jest wzmianka również o systemie szkolenia w Polsce, którą tłumacze dorzucili.
No i zaczynamy od grubych tematów, czyli od sił nośnych, ciężarów, oporów w ciągu. No to taki dość trudny temat na początek. Następnie Michael Campbell-Jones opisuje profil samostateczny. Czym jest stabilność? Myślę, że też dość trudny początek książki. Fakty i mity na temat profilu samostatecznego. Zdjęcie tutkowego Actiona. Kolejne strony pokazują wybór skrzydła. Rodzaje silników. I na zdjęciu mamy silnik Bailey Aviation. To jest czterosuw, który kilkanaście lat temu wydawało się, że będzie wyznaczał trendy w paralotniarstwie napędowym i że to jest kierunek rozwoju napędów. Natomiast czas pokazał, że te silniki się nie przyjęły. Sam ten silnik to jest przerobiona jednostka z chińskiego quada, także nie jest to zbyt zaawansowana i zbyt dopracowana konstrukcja. A obok mamy silnik Vittorazi Moster, który obecnie jest najpopularniejszym silnikiem na świecie. I w tym roku na takim silniku Pasquale Biondo wygrał Mistrzostwa Świata. Także poszło to jednak w kierunku silników dwusuwowych, które są dużo lżejsze, prostsze konstrukcyjnie. No i jak widać, dało się wygrać w tym roku na silniku, który jest chłodzony powietrzem. Mamy tu zdjęcie silnika Wankla. Chyba tylko Parajet używał takiego silnika, nie sprawdziła się ta konstrukcja. No i silnik elektryczny. No jak wiadomo, to już się w ogóle nie sprawdza. Na kolejnych stronach mamy opis śmigła, kupowanie używki. Są różne opisy. Docieranie silnika, opis podwieszeń średniego, wysokiego, niskiego. Nie wiem, czy wiecie, ale w zakresie podwieszeń w ostatnim roku, dwóch latach bardzo dużo się zmieniło i te współczesne konstrukcje znacznie różnią się od tych, które są opisane w tej książce, która, tak jak mówiłem, została wydana w 2015 roku. Chociaż same ogólne zasady są niezmienione, czyli te podwieszenia nadal są średnie, niskie lub wysokie. Tu są zalety i wady tych rozwiązań. Na kolejnych stronach mamy opisane ciągi, momenty. Myślę, że też to jest kolejny dość trudny rozdział.
Prędkość względem powietrza i ziemi. No i nic tego nizowego mamy regulację belki speed systemu. No, myślę, że to początkujący pilot gdzieś tam pod koniec po kursie, myślę, że długo będzie to samodzielnie mógł robić. Pokazane jest nawet na zdjęciu, widać, że to są troszeczkę archaiczne zdjęcia, bo mamy bloczki, które nie są stosowane we współczesnych skrzydłach. Tu są takie prościutkie bloczki, które na pewno stwarzają duże opory. Nowe konstrukcje mają łożyskowane, wspaniale lekko chodzące bloczki, także w tym zakresie też dużo się zmieniło od czasu wydania tej książki. Alex Ledger opisuje przejście z latania swobodnego do napędowego i to na pewno jest fajny opis. No i znowu efekt odśmigłowy, bardzo ważny. Moc to wznoszenie, nie prędkość. To jest bardzo ważna rzecz. Wielu pilotów nie rozumie, że większa moc wcale nie da prędkości, da tylko wznoszenie. Chociaż do najszybszych skrzydeł potrzebna jest duża moc. Autor opisuje kondycję fizyczną, jaka jest potrzebna, dość kontrowersyjnie. Przygotowanie do startu. Mamy tutaj rozkładanie skrzydła, opis na krótkich startowiskach, start klasykiem, czyli prosty, start alpejką, czyli start odwrócony, dokładnie stawianie skrzydła tyłem do kierunku lotu, a następnie obrócenie się. Cobra Launch, to rzadko w Polsce opisywany sposób startu. No i na kolejnych stronach mamy speed i trymery. Złota myśl, bezpieczne wykorzystanie pełnego zakresu prędkości poszerza nasze możliwości. Nie ma dwóch zdań, że to prawda. No i tu przechodzimy do nawigacji i lotów po trasach. Mamy na zdjęciu mapnik, taki używany w zawodach. Zdjęcie jest autorstwa Jorga Massa, czyli niemieckiego pilota, który odnosił sukces, o ile pamiętam, nawet zajął miejsce na podium na Mistrzostwach Świata. Bardzo dobry pilot, bardzo sympatyczny. No, zdjęcie też jest sprzed iluś lat, bo na zdjęciu widać rejestrator GPS MLR 24XC, który już bardzo wiele lat temu został wycofany, ale sama technika lotu wiele się nie zmieniła.
I jest opisane są zawody. Tony Gibson, pilot z RPA, bardzo fajny, bardzo sympatyczny, uczestnik wielu mistrzostw świata, opisuje lądowanie w przygodnym terenie, a z tego co pamiętam, to ma duże doświadczenie w tym zakresie. Toniego poznałem chyba na Mistrzostwach Świata w Levroux w 2005 roku, a jak nie, to na pewno w 2007 roku był w Chinach na Mistrzostwach Świata. Także bardzo też pilot z dużym doświadczeniem. Ostatnio widziałem go w Dubaju, chyba tam pracuje. Opisane są lądowania, lądowanie ze skrzydłem samostatecznym. Samostatki mają większą prędkość lądowania. Ogólnie paralotnie samostateczne są szybsze od paralotni klasycznych, więc siłą rzeczy lądowanie również jest nieco szybsze. Zdjęcie Michaela Carneta, jak uderza w słupki podczas lądowania i tu lądowanie na tak zwane wapno. Dean Eldridge opisuje latanie w grupie. Tutaj mamy Parabatics w Dubaju. Kosiaczenie Sasha Burkhardt. Lot na plaży i starty na wózku. Latanie nad wodą. Pamiętajmy, żeby nie latać nad wodą. To jest złota zasada, która umożliwi Wam przetrwanie. Jak silnik się wyłączy nad wodą, to lądowanie może być bardzo niebezpieczne. Latanie biwakowe. No, bardzo fajnie się opisuje, natomiast mało osób lata biwakowo. To jest tak, że rzadko się zdarza, żeby piloci lecieli przez kilka dni. Zdarzało się, były takie w Polsce również takie sytuacje, że sobie lecieli, tankowali na stacjach, ale rzadko. Tu są porady, co należy wziąć. Przedostatnia pozycja to piersiówka. Tak się rzuciła w oczy, garnek. Wingovery są tutaj opisane. Matthew Rouanet, zdjęcie Matthew Rouanet. To jest mistrz świata francuski.
Starty na trajce opisuje Wojciech Pierzyński i jest to rozdział zmieniony w stosunku do oryginału. Jest troszeczkę szerzej opisany niż w oryginale, w którym cały temat Pascal Vallée, czyli również mistrz świata, wspaniały pilot, trener francuskiej drużyny, opisuje. No to tutaj w polskiej wersji jest troszeczkę więcej na ten temat. No i dalej mamy latanie zawodnicze, Dev Hers opisuje. Przyznam się, że nie znam tego pilota. Zdjęcie Michaela Carneta, też sprzed bardzo, bardzo wielu lat, bo ląduje taką techniką już dawno zabronioną. Tutaj manetka wisi sobie. Gdyby podczas zawodów tą manetkę tak zostawił, to miałby 0 punktów za konkurencję. Ale Michael Carnet to wspaniały pilot, mistrz świata. Byłem przy tym, jak wygrywał Mistrzostwo Świata. No i co dalej? Mamy latanie pylonowe, Slalomania chyba z 2011 roku. Nie pamiętam. Zdjęcie naszej mistrzyni świata, Emilii Plak, przygotowującej się do lotu. Loty ekonomiczne. Neislinger to opisuje. Zdjęcie z zawodów z ekonomii po trójkącie. Znowu zdjęcie Michaela Carneta. To jest takie charakterystyczne. Też jego zdjęcie ze slalomu albo z szybkowolną. No i opisane są slalomy, które obecnie nie są latane. Koniczynka i slalom japoński to są slalomy, które na zawodach tak zwanych klasycznych były podstawą. No a teraz są wycofane. Nie latamy slalomów nad ziemi. Ostatni raz, kiedy na zawodach klasycznych lataliśmy slalomy, to były Mistrzostwa Świata w Tajlandii w 2018, ale te slalomy zarówno koniczynka, jak i ósemka bodajże były ustawione nad wodą dla bezpieczeństwa. Zresztą kilku pilotów wpadło do wody. Wyścigi na pylonach opisuje Pascal Campbell-Jones i Dean Eldridge. Tak jak mówiłem, teraz latamy wyłącznie nad wodą. To się zmieniło. Zdjęcie chyba z pierwszych mistrzostw świata w Aspes-sur-Biais, na których miałem przyjemność być.
Informacja o unikaniu wypadków. Gaszenie silnika, o spadochronach zapasowych. To jest zapas typu Rogallo. Informacja, dlaczego napęd jest taki drogi. Thomas Keller i Sasha Burkhardt opisują gaźniki. Oblodzenie gaźnika. To jest zdjęcie takiego też antycznego skrzydła zimą, latanie w zimą, proste naprawy, jak naprawić śmigło, świece zapłonowe, zdejmowanie nagaru, układ paliwowy, Twój silnik i etanol to jest bardzo ważne, jeśli chcemy latać w Ameryce. W Europie tego problemu nie ma, natomiast w Ameryce, z tego co mi wiadomo, w każdym paliwie jest etanol. Przejrzeliśmy całą książkę. I moje takie uwagi na temat tej książki. Na pewno to nie jest podręcznik, na pewno nie może być podstawą nauki, chociaż z całą pewnością przyda się każdemu pilotowi, to jednak nie zawiera takiej kompleksowej wiedzy. Nie mówi o przepisach, w tym przepisach obowiązujących w Polsce. Wiele tematów jest pominiętych, chyba nic na temat meteorologii nie ma, a parę rzeczy powinno być wspomniane. Nie ma informacji na temat serwisów pogodowych, podziału przestrzeni powietrznej. W ogóle wielu rzeczy nie ma w tej książce. Natomiast z drugiej strony wiele rzeczy, które są ciekawe, są w fajny sposób opisane i na pewno warto mieć tą książkę. Natomiast pamiętajmy, że nie może być to uznane jako podręcznik, czyli warto kupić, natomiast nie jest to jedyna książka, jaką każdy pilot powinien mieć. I to jest tyle. Dziękuję bardzo, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w powietrzu.